Nagrywać.
Po piątak.
Po dychu nie mówię taki sen. Good morning, hello everyone at the Radom Pigeon Market in Poland. Witam wszystkich na targu gołębi w Radomiu przy ulicy Lubelskiej 65. Ciekawy też jestem, co proponują hodowcy. Myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam na film, startujemy. Paweł, to siłę potrzebuje po ile po dyszku, ale w hurcie to po 8 zł, 7 zł.
No, po 10, no bo
Jakby ktoś chciał, mówię, to są z obrączkami notowane, a te pawiki ładne.
patyki 40 zł.
Pawiki 40 zł, cena wywoławcza tych pawików 40 zł.
Pulsujące tak.
Pulsujące, proszę zobaczyć. Takie ładne pawiki dzisiaj mam w Radomiu. Dobra. Są same krótkie wyleczaki, proszę bardzo. Jest dzisiaj przecena na targu. Po 50 zł za sztukę wszystkie kruciaki. A ten pasiak to jest pasiak czy żałobnik, Kostek?
Perłowy samiec pasiak.
Perłowy samczyk, pasiak, nie żałobnik, bo tak po końcach.
Pasiak, pasiak.
I ten pasiak też 5 dych?
Tak.
Wszystko po 50 zł. Proszę bardzo zobaczyć, bielutkiego kostka. Staniały, trochę były po stówce, ale stówce były troszeczkę bardziej brwiste, chociaż te są brwiste i ładne. Trzeba się dobrze, panowie, przyglądać. Odnośnie cen gołębi, ja już innemu pisałem, brudek może kosztować 20 zł, może kosztować i 80 zł. Nie ma ceny na jedną rasę, że kosztuje tyle.
Ja to, że nie.
Ten krymeczek to ile, panie Janku?
Dwie dyszki.
Dwie dyszki, a proszę, po dwie dyszki, proszę zobaczyć, jaki jasny jest składowy, jaki oprawiony.
Wszystko po dwie dyszki.
Selek też jest koroniaty, też samczyk.
Samczyk.
Wylocik po dwie dyszki, dzisiaj mamy przecenę w Radomiu. W czwartek bardzo mało targ, nie polecam czwartek na razie do przyjazdu.
Ceny promocyjne.
Były, tak jest, panie Janku, ceny promocyjne, bo mówię, jest mały targ, teraz jak ludzie dobierali, to były czwartek duże targi, teraz po prostu proszę czwartek raczej nie przyjeżdżać, w sobotę jest bardzo duży targ. Zapraszam w sobotę do Radomia. Tu mamy Budapesztki, ile parka tych Budapesztów, Daniel? Po 10 zł, taki koczek to już jest na dodanie, na gratis. Kiewnerki parka to ile?
To nie moje.
<clears throat> Samczyki, tak? Ile takie samczyki? Myślę, że nie są. Ale to za obydwa, za jednego chyba, nie? Za obydwa, 4 dyszki za dwa. Takie winerki, proszę zobaczyć, jak ładnie, bielutkie, jak się prezentują. Po 20 zł za sztuczkę. Taki mulemansik żółty ile, panie Ogoniszu?
30 zł.
30 zł. A te pocztowe?
Po 15 zł.
Po 15 zł. A tu mam ładne, ładne to są te deresze te młode chyba, nie? I takie dereszki młode to ile?
No, po 25 zł.
Po 25 zł, ale cena wywoławcza?
Wywoławcza 30.
<laughs> 30. Okej, <laughs> okej, 30. A te pocztowe? Młode?
To musisz pan pytać się tego pana, to pan opowie, jakie
A to Jurek, twoje? To powiedz mi, bo jakieś inne są, widzę.
Dobrze, ale to są po moich, nie?
No.
50 zł sztuka.
A jaka to jest rasa odmiana pocztowych? 50 zł sztuka, tak? Weź nam wytłumacz.
Tak. To
Bo to powiedzą, że masakra, prawda? I ceny.
są standardy.
No. Standardy.
Tak.
Standardy. Proszę zobaczyć, że nie są zwykłe siły, to są standardy. 50 zł sztuczka te młode.
Trzeba dobrze przyglądać i dobrze słuchać, jakie są ceny.
No.
Te czarne pocztowe to po ile są? To jest młody, no nie ile kto da, no ile się kosztują tam, nie?
Młody, młody. A tam po 20 zł.
Po dyszku, po 20, no widzi pan? Po 20. A te winerki? Jeden, drugi taki.
To po 10 zł.
Po 10, po 10 zł.
To nie ma nic.
Mamy tutaj hambureczki. Te hamburki to są, nie są parzyste, widzę, bo samiczka jest koroniata, a samczyk jest gładki.
Sam jest a ten sam.
A ten samczyk gładki to ile?
Z 15 zł jakby.
15 zł. A tamte Budapeszty to ile parka?
Cała parka parzystych, ze 20, 25 zł.
20-25 zł. Ceny podlegają tutaj do umowy. A krakusek tutaj widzę.
Samczyk.
Samczyk ile on?
To jest 15 jakby to.
15. A to są chyba te albumki, czy ten siwy?
No albumy.
No. A to para z tym czarnym?
Nie, nie.
I ten czarny albumek to ile?
Słucham?
Ten czarny albumek to ile? Widzę, ten siwy.
Nie, ten to bracie jest zamojski.
O, ten.
A ten, samiczka.
Samiczka ile?
Jest 15.
15. A zamojski właśnie, nie wiedziałem, że to zamojski. Znaczy, ten czarny zamojski, proszę zobaczyć zamojskiego. Mało zamojskich jest u nas. Ten czarny zamojski. I co ten zamojski jest?
Trzy dyszki, samczyk.
Samczyk, trzy. Takie młodziaczki, po ile te pocztowe?
Po 5 zł.
Po 5 zł, proszę bardzo. Po 5 zł dzisiaj mam takie ceny, ale ładne młodziaczki, takie masz, jak widzę na głowie. A to żółte to jest mulemans, co to jest to żółte?
Chyba tak.
A taki mulemansik ile? Za 3 dychy. A co to jest mulemansik? Samczyk, samiczka? Samczyk, 30 zł. A te jasne stare to są parzyste czy nie? Samica i samice.
Samice i samice.
I ile taka parka? W razie czego? Wiedyszka, te winerki? Wiedyszki za dwa, rozumiem, tak? I ten Budapeścik? Piątkę. I ten ciemny?
Murzynka też dychek.
Dychę, bo jest gładka, widzę, że murzynka jest właśnie pierś równa i tutaj równiutka. To dyszka to jest bardzo niska cena.
Układ pójdzie do dnia, kurwa.
No, musi być tylko para tych hambureczków jest koroniatych, parzystych.
Gołębie Para, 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 60 zł taka para.
60 zł taka parka. A ten wylocik to co to jest?
Lęgowa. Samiczka, trzy dyszki taka wylotka.
Trzy dyszki taka wylotka. Fajna wyloteczka widać, 30 zł. Malutka, drobniutka. A ten?
Widać, że od młodych.
Tak, tak wygląda.
A ten tygrys samiec, samiec, 50 zł ten tygrys.
50 zł ten tygrysek kosztuje. Ale ładny ten tygrys widzę. Wojownik taki.
Wojownik, wojownik polski.
Ninja. Hamburek też jest, proszę bardzo, jak grucha.
No para parzysta.
Widać, że parzysta para. O.
Ta wyloteczka jest fajna. No, ta wylotka jest bardzo ładna.
Są białe pocztowe, ale widzę, że nie ma kolegi. I winerek.
Klateczka jedna pusta, także <laughs> już po handlu nawet czwartek.
Z jajek wziąłem.
No ale całą parę.
Nie, 7 dyszek.
6 ci daje i lekką ręką.
Nie, jak to zabiorę do domu.
No to przywiozę do sprzedania, czy zabiera do domu?
70 zł parka tych składowych jasnych. Parka.
Oj,
A ten perłowy ile kosztuje, kolego? Cześć.
sprzedane, kurwa, nie ciąg. 6 dychy sprzedane, jak chcę kupić, no.
6 dyszek.
Ale nie ciąg, naprawdę nie ciąg. Sprzedane. Twardą ręką będzie twardo, no. Biorę ich dla siebie, nie to, że na handel, kuźwa.
Zakupione jasne, kolega elastyczny. Jest pierwszy kupiec, trzeba sprzedawać. Popuszczać. Trzeba po prostu być elastycznym w cenach. Nie ma co żałować. 60 zł taka parka poszła tych jasnych, składowych. 60 zł, kolega jest elastyczny.
A za niego ile chcesz? Za tego wlota. Dobra, zaraz przyjdę, poczekaj.
A te hamburki, kolego parzyste ile? Ile on kosztują? 6 dyszek. A ta nyweczka, co to jest, samiczka? Samczyk. Ten nywek ile? 3,5 dyszki. A kremeczek? Samczyk?
Nie wiem, bo to łapane wczoraj.
Łapane. Zaraz, bo to kurczę, o teraz. Że jaśniaczki już poszły. A ten wyszwanczyk kosmaty?
O, oddaj mi te dziesiątki.
Ile kosztuje? Samczyk?
Który?
Ten czerwony wyszwanc.
A 3 dychy.
30 zł. Samczyk, nie? Tak. Taki kolega zakupił na jedno ciemne wylociaczka.
Na jedno.
Samczyk.
To jest twój gołąb? Twój gołąb? Mój. Tak?
Samczyk, panie, przytrzymaj tak z boku.
Samicę sprzedałem.
Mhm.
Samczyk. 50 zł. Taki samczyk dzisiaj jest zakupiony. Tygrysek, co to jest?
Tam jest.
Ile on kosztuje?
10.
A ten jasny na białym ogonie samczyk.
Tam.
Samczyk. Ile on kosztuje? A te parówki piżaczki to po ile?
Para 50 zł.
50 zł, proszę zobaczyć. Taka parka na białym ogonie, drugi na ciemnym, ale fajne takie perłowe piżaczki, 50 zł. A ten czarny to wiedeński chyba, nie?
No obydwa wiem.
Obydwa wiedeńskie. Te wiedeńskie to może po ile?
Też 50 zł para.
50 zł cena wywoławcza. Takie ciemne parka?
Kanaryjsz.
Dlaczego?
Coś?
Parka po 10 zł takie ciemne.
Po 10 zł.
Ładny zamojski, ale nie wiem ile kosztuje, bo to nie ma kolegi. Ładne zamojskie, ale się dobije. A tutaj w tej półce po ile, kolego, te gołąbki są?
To różnie.
Różnie, tak mniej więcej od do.
Od 5 do 20.
Od 5 do 20 zł tu mamy wszystkie gołąbki w takiej cenie, ale to są też widzę ładne. Tutaj jest i ten pocztowy taki żółty.
Ciemny strasznie.
A cena do worka nie idzie, Paweł. Zobacz, tu jest tak samo koroniaty. Nie, gładki widzę ten karpiak.
Dwie samice.
Tylko że ogon widzę.
Dwie.
Ogon na ogon takie przywrócone są.
A tu, tutaj na to nie?
A tutaj jaśniaczki, to po ile tutaj te karpiaki, tutaj to wszystko?
Dwie dychy. Trzy dychy para.
Po 30 zł parka, także mamy też niskie ceny. To są koroniate perłowe, widzę.
Za trzy dyszki pójdą, bo nie?
Nie?
Nie. Poza ciemny, kur. Jaśniejszy.
Mamy też drierków parka. Taka parka drierków to ile, kolego? Czarnych?
Trzy dychy.
30 zł parka drierków. I młodziaczki takie widzę, karpiaczek i ten, to po ile po dyszku? Te młode czy więcej?
15.
Po 15 zł.
Samica. Tak. Najlepsze to pasiaczki by były.
Ale dłużej było w klatce chyba, tak się przybrudziły trochę, nie? No dużo. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam, do zobaczenia, hejka. Wszyscy wspólnie razem promujemy targ gołębi w Radomiu, nasze hobby i naszą pasję. Także tutaj kolega dowiózł trochę. I króliczki jakie mamy, takie króliczki po ile?
Po dwie dyszki.
Po 20 zł, także w Radomiu też jest dużo królików, ale czwartek jest bardzo mało. Zapraszamy w sobotę. Ten zamojski jest samczyk, właśnie nie wiedziałem, kolega był 20 zł, tak? Samczyk. Proszę zobaczyć, jak walczy. Ładny samczyk, widać taki zdrowiutki, wesolutki.